Witajcie, drodzy uczniowie. Dzisiaj filmik o bardzo trudnym zagadnieniu, jakim jest zmiana pasa. Pasa i kierunku jazdy. Niektórych to trochę przerasta. Podzielmy to na trzy kategorie. Tutaj pierwsza kategoria tych cwanych inaczej. Przegrywy życiowe, które myślą, że coś wygrają. Jak ominą sobie korek bus pasem, tak jak ten tutaj busem, albo tak jak ten Volvo, prawda, nagle hyc, pas do skrętu w lewo i ominął wszystkich, tak wygrał. On wygrał te 20 metrów, po prostu największy sukces życiowy tego pana w Volvo. Tutaj następny Volvo, prawie w tym samym miejscu. Dwa pasy po lewej były zajęte w miarę, no ale on <laughs> znalazł sposób, żeby dokonać tego sukcesu życiowego z prawego pasa ciach w lewo. No tu pan, no trzeba mu wybaczyć, przyjezdny zza miasta. No może u nich na asfalcie nie rysują tych strzałek, nie malują. A może nie ma asfaltu w ogóle? No a tutaj przegryw dopiero życiowy. Jak on tutaj przerobił wszystkich. Pasem tu do skrętu w lewo, bus pasem, wyprzedził, wcisnął się. No ale z taką rejestracją. A tutaj pan z BMW nie wie, co to jest nakaz jazdy w prawo, zakaz wjazdu, jednokierunkowa. Może miejsce do parkowania, zobaczymy. No ale tutaj też były miejsca do parkowania, no nie wiadomo. O, następna pani z BMW, tutaj pasem do skrętu w lewo, na rondzie. No reszta była zakorkowana trochę, więc użyła tego. I ciach po linii ciągłej, wygrała też, wszystkich przerobiła. Sukces. Brawo, proszę pani, brawo. No, następna kategoria ludzi, którzy spieprzyli. Pewnie nie jedno w życiu tak spieprzyli, no ale jak już jesteś na pasie do skrętu w prawo, to skręć sobie w prawo, tam sobie zawrócisz gdzieś zaraz. Nie odpieprzaj, to jest bardacha, bardacha po prostu. Tutaj pan tak samo. No nie mógł gdzieś tam pojechać potem i zawrócić, albo nie wiem, skręcić dwa razy w prawo czy w lewo. Nie, musiał po linii ciągłej się wpieprzyć. No, tutaj też nie zauważyło biedactwo, że ten pas prowadzi prosto, że jest wysepka.
No a tu trzecia kategoria, po prostu brak umiejętności. Zmienić pas, brak wyobraźni w ogóle. Zmienić pas tuż przed ciężarówkę, zmusić się do hamowania. No, kiedyś może poczuję, co to jest 40 ton w dupie zaparkowane. No i tu lusterka? A po co? A może było lusterka, tylko po prostu w dupie maizm. No niech hamuje, ja to muszę autobus ominąć, bo to przecież żona rodzi na tylnym siedzeniu może. Może tak to było. Straszne jest to, straszne. Nie jeździcie tak.